Las powoli się budził. Promienie słońca przebijały się przez splątane gałęzie, rzucając plamy światła na wilgotną ziemię, podczas gdy lekka mgiełka unosiła się między sękatymi korzeniami drzew. Poranne powietrze pachniało mchem i mokrą ziemią, a śpiew ptaków przerywał ciszę lekkimi melodiami. Bruno, młody borsuk, stąpał spokojnie i uważnie wpatrywał się w ścieżki. Pod łapami czuł świeżość ziemi, która wciąż była nasiąknięta rosą, a poranny wiatr łaskotał jego pręgowane futro. Przez chwilę wszystko wydawało się idealne. Nie miał w głowie żadnych konkretnych myśli, przynajmniej do momentu, aż nagły szelest w krzakach sprawił, że podskoczył. Nagle z zarośli wyskoczył zając. Błyskawica musnęła ziemię lekkimi łapami. Biegł z niewiarygodną prędkością, zygzakiem między opadłymi gałęziami z doskonałą gracją. Bruno podążał za nią wzrokiem, oczarowany. Zdawało się, że statek tańczy na wietrze, bez wysiłku sunąc nad przeszkodami. Mrugnięcie okiem i jej nie było. Bruno spojrzał na swoje krótkie, silne nogi. Próbował wyobrazić sobie siebie biegnącego w ten sposób, z tą samą lekkością, tą samą swobodą, ale ten pomysł wydał mu się śmieszny. Pokręcił głową i kontynuował. Dalej, w pobliżu strumienia, dostrzegł ruch wśród liści. Lis. Siedziała przykucnięta za skałą, nieruchoma jak cień, a jej wzrok był utkwiony w czymś w gęstej roślinności. Bruno wstrzymał oddech. Po chwili lis się ruszył. Ani jednego dźwięku, ani jednego kroku w bok. Szybkim, precyzyjnym skokiem zniknął w krzakach. Przez chwilę zapadła cisza. Po czym pojawił się ponownie z wyrazem zadowolenia na twarzy, jakby dostał to, czego chciał. Bruno patrzył, jak lis odchodził eleganckim krokiem, wiedząc dokładnie, co robić i ani razu się nie wahając. On natomiast zawsze się wahał, przed każdą decyzją, przed każdą nową sytuacją. Nie miał instynktu lisa, nie wiedział, jak wykorzystać tę chwilę z taką pewnością siebie. Poczuł, że jego przednie łapy wbijają się w wilgotną ziemię i poczuł wstyd. Westchnął i poszedł dalej. Gdy dotarł na polanę, za nim trzasnęła gałąź, a ciężki cień na chwilę przesłonił światło słoneczne. Bruno rozejrzał się, czując, jak ziemia się trzęsie. Niedźwiedź poruszał się wolnym, uroczystym krokiem, a jego ciemne futro powiewało na wietrze. Jednym ruchem łapy przesunął pień powalonego drzewa, jakby był zwykłą gałązką. Następnie stanął na dwóch nogach i zaczął rozglądać się po lesie uważnym wzrokiem człowieka, który niczego się nie boi.
Bruno spojrzał na niego. Poczuł się mały. Spojrzał na jego krótkie nogi, krępe ramiona, masywne ciało, ale pozbawione majestatu. Nie był silny i nie imponował. Pewna myśl przeszła mu przez myśl. A ja? Kim jestem? Nigdy tak naprawdę nie zadawał sobie tego pytania, ale teraz wydawało mu się ono ważniejsze od niego. Był zmęczony, ale najbardziej znudziło go bycie po prostu Brunonem. Bruno szedł bez konkretnego celu. Las był tu gęsty, a niskie gałęzie muskały jego futro, gdy brodził przez wilgotne liście. Myśl o byciu gorszym od innych zwierząt nigdy go nie opuściła. Zastanawiał się, co by się stało, gdyby wszystko potoczyło się trochę inaczej. Trochę szybszy, trochę mądrzejszy, trochę silniejszy. Zamyślony, prawie nie usłyszał cichego odgłosu kroków za sobą. Dźwięk tak subtelny, że zdawał się należeć do samego lasu. Bruno odwrócił się gwałtownie. Kilka kroków od niego stał majestatyczny jeleń. Potężne rogi wznosiły się ku niebu, a oczy, te głębokie oczy, zdawały się widzieć o wiele więcej niż to, co było przed nimi. Bruno zamarł. Stary jeleń patrzył na niego przez długi czas, wzrokiem, który nie potrzebował słów. Następnie lekkim ruchem pyska dał mu znak, żeby poszedł za nim. Bruno zawahał się. Nigdy nie był tak blisko stworzenia takiego jak on. Stary jeleń nie był taki jak inne zwierzęta żyjące w lesie. Było coś w jego obecności, odwieczny spokój, który zdawał się przynależeć raczej do drzew niż do żywych stworzeń. A jednak jego kroki niemal same niosły go naprzód. Szli w milczeniu, a jedynym dźwiękiem, który im towarzyszył, był chrupanie liści pod łapami. Po chwili las otworzył się na rozświetloną księżycem polanę. Stamtąd można było zobaczyć las z góry, rozciągający się niczym zielony ocean, z czubkami drzew kołyszącymi się na wietrze. Stary jeleń zatrzymał się. Powiedz mi, młody borsuku, co widzisz? Bruno obserwował krajobraz. Cały las oddychał przed nim. Drzewa duże i małe, splecione gałęzie, rzeka wijąca się między pniami i wszystko wydawało się idealnie na swoim miejscu. Widzę las. Stary jeleń skinął powoli głową. A co by się stało, gdyby wszystkie drzewa były takie same? A co jeśli buk chciałby być sosną? A co jeśli wierzba zazdrościłaby dębowi siły? Bruno mrugnął. Nigdy nie myślał o drzewach w ten sposób.
To byłoby dziwne, odpowiedział cicho. Las nigdy nie będzie taki sam. Stary jeleń zrobił krok naprzód i spojrzał na niego. Powiedz mi więc, dlaczego chcesz być kimś innym? Bruno poczuł dreszcz przebiegający mu po kręgosłupie. Słowa zapadły mu w pierś, ciężkie i lekkie zarazem. Dlaczego chcesz być kimś innym? Nie wiedział, co odpowiedzieć, albo może wiedział, ale nie chciał się do tego przyznać. Stary jeleń nie powiedział nic więcej. Pozwolił, aby wiatr przemówił za niego. Bruno stał tam, jego serce biło powoli, a w jego głowie kłębiło się pytanie. Tej nocy nad lasem zaczęły gromadzić się chmury. Wiatr świstał w gałęziach, niosąc ze sobą zapach deszczu. Bruno był w swojej jaskini, ale sen nie nadszedł. Słowa starego jelenia wirowały w jego głowie niczym rwąca rzeka. I nagle rozległ się pierwszy grzmot. Promień światła oświetlił las. Wiatr wył w drzewach, a pierwsze krople spadały ciężko na liście. Bruno wyszedł z jaskini. Poczuł, że coś jest nie tak. W gęstej roślinności dostrzegł przestraszonego zająca, jednak wiatr był zbyt silny i zmusił go do zmiany kierunku. Dalej lis szukał schronienia, ale wszystkie drzewa zdawały się ustępować pod naporem szalejącej burzy. Następnie, na polanie, niedźwiedź z trudem zaczął posuwać się naprzód, stawiając opór wiatrowi, zbyt duzi, by się ukryć, zbyt narażeni, by długo się opierać. Bruno poczuł, że jego serce zaczyna bić szybciej. Musiał coś zrobić. Pobiegł w kierunku swojej jaskini. Szybkimi ruchami zaczął kopać szersze przejście, głębsze schronienie. Ziemia ustąpiła pod jego silnymi łapami, lecz on się nie zatrzymał. Następnie podniósł głowę i zawołał. Pierwszy usłyszał to zając. Potknęła się, wstała i bez zastanowienia pobiegła w jego stronę. Wślizgnął się do tunelu i zniknął w bezpiecznej ciemności jaskini. Lis to zobaczył, zrozumiał i również rzucił się do schronienia. Niedźwiedź przybył ostatni z mokrym futrem i ciężkimi łapami. Burza szalała przez kolejną godzinę, po czym ucichła. Kiedy wiatr ucichł, a deszcz stał się jedynie szeptem wśród liści, Bruno wyszedł pierwszy. Las stał na głowie, połamane gałęzie, wszędzie kałuże, niebo wciąż pokryte chmurami. Ale byli bezpieczni. Zając podszedł bliżej i powiedział, gdyby nie ty? Wtedy lis powiedział, nikt z nas nie znalazłby schronienia.
Niedźwiedź dodał ze swej potężnej postury: jesteś cenniejszy niż myślisz, borsuku. Bruno poczuł gulę w gardle, spojrzał na swoje łapy, na ziemię pod paznokciami, na norę, którą wykopał w błocie. Nie był szybki. Nie był mądry. Nie było to nic wielkiego. Ale to był Bruno. A tej nocy to, że Bruno był kimś, zrobiło różnicę. Niedługo potem, w ciszy, która zapadła po burzy, Bruno znów znalazł się na polanie. Był tam stary jeleń, o pogodnym spojrzeniu kogoś, kto już wszystko widział. Bruno spojrzał na niego. Teraz już wiedział, kim on jest. Stary jeleń uśmiechnął się lekko. Witaj w lesie, młody borsuku. Nie musisz być kimś innym. Świat cię potrzebuje, takiego, jaki jesteś. Każdy z nas ma swoje miejsce na świecie, tak jak Bruno znalazł swoje. Często porównujemy się z innymi, zapominając, że jesteśmy wyjątkowi i cenni tacy, jacy jesteśmy. A ty? Czy kiedykolwiek czułeś się jak Bruno, poszukujący swojej wartości? Opowiedz nam w komentarzach o sytuacji, w której odkryłeś w sobie wewnętrzną siłę lub podziel się tą historią z kimś, kto może jej potrzebować. Jeśli ta historia Cię poruszyła, daj nam znać, że ją lubisz. Zasubskrybuj kanał, aby poznać więcej inspirujących historii i aktywuj dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych historii. Dziękujemy, że jesteście tu z nami. Do zobaczenia wkrótce z kolejną historią, która porusza serce.